Out small to a real bond, cause we're brothers first. Cause we've been through a lot, but it ain't over, we gon' keep it going.
You'll always be with me.
Change the game without even knowing.
And you'll always be my brother.
How can we not talk about family when family's all that we got?
Witam wszystkich bardzo serdecznie. Mamy godzinę siódmą rano. <clears throat> Zobaczcie, co tutaj się wydarzyło. Zostało przymierzone wczoraj. O, aż ten blask oślepia tego koła. <clears throat> Przymierzone, no i tak powiem wam, że efekt zrobi. Efekt zrobi. Przemierzyłem sobie jeszcze raz y, te przełożenia, tył, przód. No i wychodzi na to, że to jest to samo, co było, czyli przełożenie oryginalnego koła na tamte łyse opony jest takie samo, jak będzie teraz tego koła dużego na tą przednią nową oponę. Tam różnica jest ułamkowa jakaś, tak więc to nawet nie ma co brać pod uwagę. Yy... No i co? Jest różnica, nie? Wysokości nie jest jakoś tam wybitnie dużo. Yy... Także tutaj tylko zostało mi zorganizować w końcu tą felgę. Jestem gdzieś tam na dobrej drodze chyba. Tak mi się wydaje. Wczoraj tutaj, tak jak widać, keszer poszedł w ruch. To postanowiłem obciąć flexem, ten wał. Keszer poszedł w ruch, ładnie wszystko doczyszczone. Nie ma tego nasmarowanego smaru wszędzie, tylko, tylko jest suchutko i czyściutko. No, oprócz tego, że trochę ta farba pozbijana, ale to nic. Przeżyjemy. Yy... A, Keszer właśnie. cztery tysiące do sprzedania jest Keszer H D S. Wczoraj były robione tutaj próby, jeden, drugi wtyczki przemieniane, wody węże przemieniane, to jest tak. To jest osiem dziewięć pięć, a to jest sześć dziewięć pięć. Ten bije na sto pięćdziesiąt, nie. Kurczę, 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 szybko, szybko grzechu. Nie pamiętam, na ile on bije bar. Przyznam się szczerze. Ale powiem tak. To jest robota Keszera, tak więc robi robotę swoją. Tutaj trochę po betonie było śmigane. No wiecie, to nie było dużo. Chwila, rym, pym, pym i trzeba było temat zamykać. Yy, tak, wstałem tak wcześnie, no bo dzisiaj dla mnie to jest dzień pracujący. Wieziemy właśnie mini ładowareczkę do klienta. Na pierwszego maja było zamówienie, ale może to było na ulicę pierwszego maja. Nie, na dzisiaj.
Także jadę ją załadować. O, jeszcze te dętki muszę zdjąć. Tak, załadujemy, załadujemy. Ładowareczkę na jazdy trzeba wziąć. I jadę na jakiś spacer po lasku, sobie jakimś pochodzę z wykrywką chyba. Zobaczymy, jak ten dzień się dalej potoczy. Bo w skrajnym przypadku to jeszcze dzisiaj po felgi popierdolę, nie? Zobaczymy, co dzień da. <clears throat> Tak, jutro mam wyjazd do Popowa. W Kingwayu yy, dobierzemy sobie gąsienicę. No się dobierzemy, jest, czeka na odbiór. Tak więc jutro z rana lecę w taką małą trasę. No muszę ją przywieźć jak najszybciej, bo yy, jest już zarezerwowana na wynajem. Razem zresztą z ładowarką pojedzie. Yy, no i muszę ją szybko zrobić, dlatego. O, benzynę muszę jeszcze wlać. <laughs> To już na górze tym wyleję. Wiedziałem, wiedziałem, że za mało. Za mało gazu było. Ze Świętokrznie, z województwa łódzkiego ktoś się odezwał, że ma felgi. No to jutro, jakbym jechał na Popów, to mógłbym to zabrać. Zaraz się jeszcze rozejrzę coś na pewno po trasie, tak żeby załatwić wszystko na raz. A jak nie, to jeszcze dzisiaj bym felgi chętnie przywiózł. A jutro już byśmy mieli je na Ursusie. Ja nie wiem, czy ja jeszcze dzisiaj w rzepak nie pojadę. Pryska dzisiaj pojedziemy zobaczyć, jak rzepak wygląda, ekologiczny. Bo być może tam trzeba jechać pryskać już. To już wyjdzie na płatek pryskanie. Dobra, paliwko doleję. Jedziemy. Tak jak powiedziałem, zobaczymy jeszcze rzepak, bo będziemy mieli po drodze. A tutaj żytko rośnie. Ach, oto jest. Jest towaru, co? Będzie bizon stawał. Nie no, jest kawał rzepaku.
Zakwitnięty, ale mizernota chyba. Co tu się spodziewać? Tam jakby ładniejszy. Co będzie, to będzie. Co ma być, to będzie. Pole całe zakwitnięte. Rzepak ekologiczny zrobi akurat opadanie płatka razem z rybakiem jeszcze. I to wszystko. No i herbicydy były robione. Jakaś, nie wiem czy grzybówka. Ja chyba grzybówki nawet nie robiłem w tym roku już. Nie było kiedy. Denis, <clears throat> Bitcoin napierdala na glebę. Jest pięćdziesiąt siedem, będzie korekta do pięćdziesięciu dwóch pewnie już spadnie, bo tam będzie miał ten opór. Dawaj, kupuj Bitcoina, zobaczysz, że kurwa wyjdziesz na tym najlepiej. No jadę odebrać koparkę ładowarkę. Postanowiłem pojechać hulajnogą. Mam trzy kilometry. Mam nadzieję, że mnie nie zawiedzie i że bateria wytrzyma. Najwyżej się trochę przespaceruję, ale powinno być ok. Co się może wydarzyć? Powiem wam, że w ogóle nie da się jechać i nagrywać telefonem podczas jazdy. Jest to bardzo skomplikowane. Można się wypierdzielić. Ale zostało mi jakieś pięćset metrów do dojazdu. Tak więc hulajnoga zdała egzamin. Uuu, uuu, hu, hu. A ja już odebrałem ładowarkę, koparkę, ładowarkę. No i dzień się skończył jak dla mnie chyba raczej. Mamy godzinę już piętnastą. Do domu trzy kilometry.
Z ciekawych informacji to to, że jutro z samego rana jadę do Popowa, do siedziby Kingwaya. E, tam kupuję gąsienicę do kopanki, tak żeby ona już była sprawna. Ale i przy okazji e, najprawdopodobniej jutro przywiozę już felgi do niedźwiadka, do misia. Opony chyba widzieliście na początku filmu i będziemy mieli już taki półmetek. Później zostanie tylko zrobić oświetlenie i no testy chyba jakieś w polu też by pasowały, nie? Bo ja tak robię wszystko, ale na pole jeszcze go nie puściłem tak naprawdę. Ale cieszę się, że te opony już będą zakończone. Zajeżdżam i chill out. Trzymajcie się, do następnego.